Okej, witamy na jednym z najpotężniejszych bossów w całym Minecraftowym świecie, razem z e, tutaj e, Mary, e, na nim, Knightem, no oczywiście mną, Indorkiem, Szubim i Koszmarkiem. Także lecimy, kurczę, pokonać jednego z naj największych bossów tutaj na, na całym, całym serwerze, no. Podobno jest mocarny i jest cały zrobiony z lawy, także no zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> O kurna! Ty, Lava Lord, człowieku. Dobra, walcie, walcie go. Ty, ale H P ma dużo, no. Ja mu zatrucie wrzucę. O kurna. Ty, ale jaki on jest mocarny. Aha, on takie lawy wydupca. Ty, on jest naprawdę fest. O kurna. Ja pierdoczę. Co za chłop. Ale ktoś ma dobre też miecze. O, ja pierdoczę. No, mocny, mocny. Wow, mamo. Dobry jest, dobry jest. A jeszcze napieprza tymi. I małe te są. Małe lordziki też widzę. O kurna, o kurna. <laughs> Myk. Człowieku, już, ja już żyję, normalnie tak o. O, dobra. Jest. Kurna, lord. Lord w szoku. Ja pierdoczę, jak on wywala, człowieku. On tak lata, ta? Chłopie, niewidka i, i leci. Jak tyran. <laughs> Aż się buguje. A, albo nie? To lak jest? Chyba lak. Halo, chwila. <laughs> Co się stało? <laughs> O jest! Wrócił! On wrócił! Tak na pierwszy rzecz lagi. Kurde, ale jak on wywala? O kurde, właśnie. Tak taranuje. No teraz ciężko, najlepiej go z łuku trochę ponapieprzać. <laughs> Jak on przychodzi, wszyscy latają. O teraz, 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 teraz. On będzie lawę chyba wyrzucał. Dawajcie, bijcie. Kurna, dobra. Dobra, gites, gites, gites. Ja pierdzielę. On przez te kurde wywalanie mnie to tyle daje. Tutaj łuk by się strasznie przydał. O, ktoś ładnie go bije. Ja pierdzielę i znowu mnie wydupcyło. Nie no, hit. Hit ten bosior. Patrz, biegnie znowu, zaraz kurna dostanę bombę.
A teraz już tak lekko. Już mam mniej niż połowę, także na chillu powinniśmy dać radę. <laughs> Jezu. Co to jest za agent? O kurna, hopie. Co on tam tańczy? Breakdance'a? <laughs> Dobra, myk, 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 teraz. Kurna, już mam z, z dwadzieścia H P. Nawet nie. Dobra. Ja pierdoczę. Dawaj, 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 dawaj. Myk, myk. No, ostateczne uderzenie. Czacior, musimy. Znowu się... O, jest. Jest i on. <laughs> Ja pierdzielę. Nie no, hit. Dawaj, dawaj, dawajcie, dawajcie, on ma już zero. On ma już zero, ale chyba zaraz będzie lawę wypuszczał. Jeszcze nas... Ten... Oj, padł, padł. Dobra, leży. <laughs> No i po chłopie. Łatwo. Nice, nice. No, ale ten faktycznie był mocny w miarę. <laughs> Fajnie, fajnie. E, dobra, no to możemy zrobić jeszcze jednego takiego mini bossa. E, tak jeszcze dla fajnego, dla fajnego dla was kontenciku, takiego rycerza z prawdziwego zdarzenia. E, te, trochę już mniejszy. Zobaczymy, jak jeszcze nam z nim pójdzie i no. <laughs> Może zarzucać, zarzucać go Szmarkowski. On też jest dosyć, dosyć mocny. Więc zobaczymy, jak z nim nam pójdzie. Ale ten z lawy, kurczę, gdyby nas tak nie wyrzucał, to poszłoby nam z nim o wiele łatwiej, nie? No i już poczekamy na jeszcze takiego rycerza. Bossów mamy akurat tutaj bardzo dużo, a także wbijajcie na serwer w prawym górnym rogu. O, właśnie, na przykład takiego. I no. On ma obszerne ciosy. Jeszcze narzuca właśnie, kurna. Ja pierdzielę. O, <laughs> już po nim. Ogólnie to tak trochę mało H P miał. <laughs> No i po chłopie. No nic. No next time trzeba dawać im więcej H P, bo my już jesteśmy tak fajnie wykokszeni, że, że trochę szybko padają. <laughs> No to w sumie next, next time można, można ten zrobić jeszcze raz, ale już właśnie mu dać trochę więcej H P, bo jak my na niego się rzucamy, to on nawet nie wie, co się dzieje, a już, <laughs> już leży, nie? <laughs> Także no. <laughs> No, szybko poszło. No i nic, to w sumie e, fajnie było, się skończyło. Widzimy się chyba na kolejnym evenciku i to będzie już event z e, piłki nożnej albo z już takich gierek pobocznych, już raczej nie z bossa. O kurna, <laughs> tutaj my jeszcze mamy bitkę konkretną z trzema.
<laughs> Stado całe. Ty, ale kurde, już jeden v jeden to ciężko z nim. O, jeszcze blokuje człowiek, ty. O ty chłopku. To jeszcze jego zbiję i możemy kończyć. <laughs> Myk. O, łatwiutko. O, ostatni został. O, ale te wymachy czasami mają naprawdę mocne. No i kolejny leży. Także oficjalnie pokonani. Łatwiutko. <laughs> Dobra, no to co? E, słyszymy się next time z M C K. W sumie nie wiadomo teraz kiedy, ale evenciki właśnie jak już będę się pojawiał na serwerach, to na pewno jakieś będziemy robić, a teraz czeka nas w sumie jakaś piłka nożna, która jest też fajnie jakoś tam przygotowana, także, także no, wbijajcie i nara.